Jestem Jackare i prowadzę Ciekawe Życie oraz najlepiej znam się na gitarach. Dziś przedmiotem naszego filmu będzie ta oto magiczna niebieska substancja, którą wypróbujemy do odświeżenia tutaj tego oto zniszczonego y, Harvard, Harvard, Hogwartu, Hardware'u. Tak, tak zrobimy. Do pokazu będzie nam potrzebna niebieska substancja, patyczek, dwa tampony, jeden będzie suchy, drugi mokry, odrobina wody, parówka, musztarda. Ja mam kremską, której nazwa pochodzi od miasta Krems an der Donau w północnej Austrii, ale może być też musztarda saperska, znaczy sarepska, która swą nazwę bierze od nazwy Sarepta nad Wołgą w Rosji. Po co niebieska substancja? Otóż zobaczmy. Bierzemy odrobinę niebieskiej substancji na patyczek, uprzednio zapierdzielony naszej żonie, córce, partnerce, niepotrzebne skreślić. Nanosimy odrobinę tej niebieskiej substancji na zniszczony fragment Hogwartu, matowy, taki co byśmy musieli polerować, czy tam coś. Rozprowadzamy odrobinę tego. Sobie tu możemy rozprowadzić, uważając, aby to nigdzie nie kapało, nie dotykało niczego, gdyż nie jest to substancja mm, chemicznie obojętna. Odstawiamy tenże patyczek. Substancji niebieskiej nie spożywamy, tak jak niektórych y, dobrze schłodzonych substancji, ale teraz dajemy jej czas na zadziałanie i tutaj kluczową rolę gra parówka, którą to parówkę w tym, w tym czasie, maczając obficie w musztardzie, możemy zjeść, czekając, aż działanie niebieskiej substancji przyniesie efekt. Ona przynosi efekt oczywiście dość szybko, nawet już, ale dla pewności sobie po prostu umilmy ten czas, jedząc coś sympatycznego. Jak ktoś nie lubi parówki, może zjeść w tym czasie kawałek marchewki.
Albo zaśpiewać jakąś piosenkę, na przykład ore, ore, siabadaba, amore. Ja wybrałem parówkę, aby połączyć przyjemne z pożytecznym. No i zobaczmy, co w naszej gitarze. Jest to produkt gitaropodobny o nazwie Malwa, wyprodukowany za czasów systemu słusznie minionego w fabryce instrumentów lutniczych Defil Dolnośląskiej w Lubinie. Dobra, bierzemy jeden tampon. Wcześniej też zapieprzony jakiejś kobiecie z naszego otoczenia. No wiadomo, przecież facet nie ma takich rzeczy, bo po chuj mu. Przecieramy na mokro. Bierzemy tampon suchy i pocieramy ręką, jak mawiał Gustaw Kramer w filmie Vabank do głupiutkiej Natalii, która się okazała wcale nie być taką głupiutką. I pocieramy ręką i mamy. I cóż nam się stało? A toż widać w tym miejscu, gdzie użyłem S K C. Proszę bardzo. Pokrycie galwaniczne odzyskało swój dawny blask bez konieczności polerowania, używania siły mechanicznej, nerwów i tym podobnych. Wszystko za sprawą kropelki niebieskiej substancji niezbędnej do starych gitar. O, a co to w telewizorze leci? Dobra, cześć. Muszę pooglądać wiadomości.